Dzisiaj będziemy wykonywać kwiaty z wiśni i krokusy. Do wykonania kwiatków z wiśni będzie nam potrzebna krepina w kolorze białym lub lekko różowym, zielona, żółta, brązowa oraz klej i cienkie druciki. Wykonanie kwiatka wiśni rozpoczynamy od wykonania środka, czyli od wykonania pręcików. W tym celu odcinamy kawałek żółtej bibuły, tej krepiny, w szerokości gdzieś tak 5 cm. Rozciągamy tą krepinę, składamy na kilka części i wykonujemy takie nacięcia gdzieś na głębokość 2,5 cm, szerokości może tak pół centymetra. Muszą być one w miarę cienkie, dlatego że kwiatki wiśni są bardzo delikatne. Wycięte te prostokąciki skręcamy bardzo dokładnie, tak żebyśmy mieli pręciki cieniutkie. Tak skręcamy gdzieś 10 do 12 takich prostokącików i odcinamy sobie. Mamy żółte pręciki. To samo robimy z zieloną bibułą. Też odcinamy sobie taki prostokącik. Rozciągamy krepinę i tutaj wycinamy sobie tak samo prostokąciki wzdłuż. Z tym, że tutaj skręcamy tylko 3 pręciki i odcinamy. Następnie żółte pręciki, zielone nakładamy na żółte i razem zwijamy. Zwijamy dość ciasno. Końcówkę możemy sobie podkleić klejem. Końcówkę tych pręcików maczamy w kleju Wikolu I zanurzamy w kaszy mannie i w ten sposób otrzymujemy pyłek. Teraz wykonujemy płatki. My sobie zrobimy z białej krepiny. Odcinamy też pasek szerokości 5 cm, gdzieś tak na 6 cm. I ten paseczek składamy na 5 części. Górną część zaokrąglamy i ścinamy nasz płatek po ukosie. I w ten sposób otrzymujemy 5 płatków. Leciutko od góry sobie zaokrąglamy, tylko górną część. I te 5 płatków umieszczamy wokół wcześniej przygotowanych pręcików. Jeden przy drugim, tak żeby płatki wystawały ponad ten środek troszeczkę. I skręcamy drucikiem, cienkim drucikiem. Ja tutaj mam drucik florystyczny. Skręcamy dość mocno, żeby nam się kwiatek nie rozleciał. Odcinamy drucik gdzieś tak na 4-5 cm, żebyśmy mieli końcóweczkę do połączenia na gałązce. Nadmiar bibuły odcinamy. I teraz rozkładamy każdy płatek, czyli mamy 5 płatków i rozciągamy sobie dołem. Płatki formujemy. Krepina jest dość wytrzymała, także możemy sobie swobodnie kwiatek nasz formować. Rozłożymy sobie pręciki i tak mamy otrzymany kwiatek. Teraz wykonamy z zielonej bibuły wykonamy listki do tego kwiatka. Odcinamy sobie też tak gdzieś na 4 cm krepinę. Składamy gdzieś tak centymetr, 1,5 centymetra.
I wycinamy listek. Leciutko rozciągamy. I listki te będziemy mocować do wcześniej przygotowanych kwiatków, a nadmiar listków wykorzystamy później do przyklejenia na gałązce. Czyli odcinamy jeszcze część, kawałek zielonej krepiny do owinięcia naszego listka. Rozciągamy. Podklejamy dolną część kwiatka klejem. Przykładamy przygotowany wcześniej listek i owijamy krepiną zieloną. Owijamy tak dokładnie, żeby zamaskować drucik, żeby nie było nam nigdzie widać drucika, i owijamy ciasno przy druciku. Końcówkę podklejamy klejem. I tak mamy już kwiatek wiśni razem z listkiem. Teraz zostały nam jeszcze do wykonania pączki. W tym celu wycinamy też szerokości 5 cm białą krepinę, rozciągamy i wycinamy sobie takie kwadraty, gdzieś tak 5 na 5 cm. Wykonujemy ze ścinków, ewentualnie z jakiegoś papieru. Robimy sobie kuleczkę, którą umieszczamy w tym przygotowanym kwadraciku. Zawijamy, mocujemy również drucikiem, podobnie jak robiliśmy kwiatki. Odcinamy kawałeczek drucika, nadmiar odcinamy. Do tego pączka przygotujemy sobie mały listek. W tym celu odcinamy też kawałek zielonej krepiny i wykonujemy taki mały trójkącik.
Podklejamy klejem wokół naszego pączka. Przykładamy ten trójkącik, to będzie nasz listek i wykańczamy również zieloną krepiną. Zawsze wszystko robimy tak dokładnie, żeby zamaskować drucik. Czyli mamy kwiatki, mamy pączki, listki i możemy teraz przystąpić do łączenia naszych gałązek. Na gałązce będziemy mocować te wcześniej wykonane kwiatki. Do tego celu będzie nam potrzebna brązowa krepina. Odcinamy pasek brązowej krepiny, rozciągamy i mocujemy nasze pączki i kwiatki. To, jak przymocujemy, ile przymocujemy tych pączków czy kwiatków, to już jest nasza inwencja twórcza. To tak naprawdę zależy wszystko od naszej wyobraźni. Umieszczamy sobie pączki przy gałązce, podklejamy koło klejem i mocujemy za pomocą tej brązowej krepiny. Niżej zamocujemy sobie parę kwiatków. Do wykonania takiej gałązki potrzeba 15 do 20 kwiatków. I tak na całej gałązce montujemy sobie kwiatki, tak jak są na tamtych gałązkach. I w ten sposób mamy wykonane kwiatki wiśni.